Witam Państwa serdecznie na kolejnym spotkaniu z cyklu zWalczakiem o prawie. Tematem naszego dzisiejszego spotkania jest kwestia legalności zatrudnienia cudzoziemców, ale z punktu widzenia organizacji czasu pracy. Temat, który do tej pory nie był szczególnie mocno eksponowany, w, ostat- w ostatnich czasach jest bardzo często podnoszony w praktyce. I na ten temat chciałbym porozmawiać z moim Państwa gościem, jakim jest mecenas Przemysław Ciszek, partner zarządzający kancelarii C i C Chakowski Ciszek. Przemku, witam Cię serdecznie i dziękuję za przyjęcie tutaj zaproszenia.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam.
Do tej pory, jak Państwo zapewne wiecie, pojęcie legalności zatrudnienia dotyczyło kwestii dokumentacyjnej. W ostatnim czasie jednak obserwujemy dosyć istotne naciski organów kontrolnych na pewien przepis ustaw dotyczących zatrudnienia cudzoziemców związany z organizacją czasu pracy. Dlatego też, żeby odpowiedzieć na pytanie o zasadność tego typu działania, wyjdźmy może od samej definicji pojęcia wymiaru czasu pracy, jaka jest w kodeksie pracy i wtedy odpowiedzmy sobie może na pytanie, jak ona powinna być dopasowana do cudzoziemców. Przemku, co można na ten temat powiedzieć? Czym jest wymiar czasu pracy w kontekście kodeksu pracy i ewentualne jego przekroczenie?
Mówiąc o wymiarze czasu pracy w kontekście cudzoziemców, tutaj muszę jakby oddzielić od siebie dwie grupy tych osób, dlatego że w firmach często mamy pracowników, czyli osoby, które po prostu mają kodeksową umowę o pracę i tam mówiąc o wymiarze czasu pracy mówimy po prostu o wymiarze etatu, czyli na przykład pełen etat, pół etatu, trzy czwarte etatu, gdzie, gdzie umowa o pracę określa ten, tą wartość, tą, ten wymiar, natomiast liczba godzin pracy w miesiącu, no, no to jest po prostu liczba wynikająca z tego wymiaru, na przykład, nie wiem, sto sześćdziesiąt osiem godzin w danym miesiącu, plus ewentualne godziny nadliczbowe, które już do wymiaru nie wchodzą. Z tym, że trzeba powiedzieć, że w większości sytuacji, gdzie ten temat wymiaru czasu pracy czy liczby godzin ma znaczenie, dotyczy jednak osób, które pracują w ramach umów cywilnoprawnych, gdzie wymiaru czasu pracy jako takiego nie ma. Po prostu najczęściej jest to uzgodniona liczba godzin pracy, za którą pracodawca, czy tam zleceniodawca w tym przypadku musi zapłacić stawkę co najmniej taką jak minimalne wynagrodzenie.
I co na ten temat mówią przepisy dotyczące zatrudnienia cudzoziemców? Czy one odnoszą się bezpośrednio do polskich regulacji, czy też w jakiś sposób je modyfikują?
Mhm. Ustawy, które regulują legalizację pracy cudzoziemców, właściwie w każdym, w przypadku każdego dokumentu, który pojawia się w praktyce w tym zakresie, tego tematu dotyczą. Dlatego, że zarówno oświadczenia o powierzeniu wykonywania pracy przewidziane dla na przykład obywateli Ukrainy, jak i takie klasyczne zezwolenia na pracę, jak również zezwolenia na pobyt i pracę, czyli karty pobytu, zezwolenia, decyzje pozwalające na pobyt i jednocześnie pracę na tym samym dokumencie, Każdy z nich zawiera w sobie taki element, taki, taki warunek pracy, taki warunek zatrudnienia, jak właśnie liczba godzin albo wymiar etatu. I teraz pracodawca albo zleceniodawca, zanim zatrudni takiego cudzoziemca, musi zdobyć ten dokument i między innymi z tego powodu musi zadeklarować i w jakim wymiarze etatu w przypadku umowy o pracę lub w jakiej, jaką liczbę godzin ma w przyszłości wykonywać cudzoziemiec. I to stało się, ten element stał się, jak to się mówi ostatnio, popularnym elementem kontroli legalności zatrudnienia, ponieważ z przepisów dotyczących właśnie legalności zatrudnienia wynika, że nie tylko brak dokumentu jest na przykład zezwolenia na pracę oznacza nielegalne zatrudnienie, ale również wykonywanie pracy w warunkach innych niż wynikają z tego dokumentu i tu się pojawił ten problem.
Czyli w praktyce co to może oznaczać? Jeżeli okaże się, że faktycznie cudzoziemiec pracuje z jednej strony mniej godzin, a z drugiej strony więcej godzin.
Mhm.
Czy sankcje są takie same? Czy to coś zmienia w danym przypadku?
Sankcje de facto na chwilę obecną Państwowa Inspekcja Pracy zajęła stanowisko, zresztą konsultując je z resortem pracy, że jakiekolwiek odejście od liczby godzin podanych w tym dokumencie, czyli na przykład wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy zleceniobiorcę, który pracuje na podstawie umowy zlecenia, mając jego pracodawca, jego zleceniodawca uzyskał wcześniej dokument legalizujący jego pracę, na przykład oświadczenie o powierzeniu wykonywania pracy, w którym było napisane, deklarował, że będzie takie, taka osoba pracować na przykład czterdzieści godzin w tygodniu, przykładowo, albo sto sześćdziesiąt godzin w miesiącu. Potem jakby ta umowa zaczyna obowiązywać, ta osoba przychodzi do, do firmy, wykonuje swoje czynności, wykonuje swoją pracę, po czym okazuje się, że a, być może na przykład w parę dni spędziła gdzieś za granicą taka osoba, nie dojechała na czas do, do, do wykonywania pracy. Być może po stronie pracodawcy wystąpiły jakieś elementy typu, nie wiem, awarie, typu brak surowców, typu wszelkie takie sytuacje, które mogą wpływać na to, że praca nie może być wykonywana. No i nagle okazuje się, że taka osoba przepracowała tych godzin mniej. Albo odwrotnie. Przykładowo firma pracodawcy dostała jakieś intratne zlecenie, które wykonuje na przykład ten cudzoziemiec. No i ten cudzoziemiec musiał pracować dłużej. No i pracował więcej. I y, Państwowa Inspekcja Pracy zajęła stanowisko, że tak naprawdę jakiekolwiek odejście od tej liczby godzin wskazanej w dokumencie jest, oznaczać może, czy oznacza już nielegalne zatrudnienie. W związku z czym nawet jedna godzina w tą czy w tą już może powodować y, taką ocenę tej sytuacji, że po prostu pracodawca czy zleceniodawca y, no, nielegalnie zatrudnia cudzoziemca. W konsekwencji y, wszyscy wiemy o tym, że dwukrotne ukaranie pracodawcy w ciągu dwóch lat za tego typu przewinienie oznaczać może na przykład wyeliminowanie zupełnie tej danej firmy z, z rynku pracy cudzoziemców. W związku z czym, w związku z czym tak, żeby też pokazać ten problem tego, tej sytuacji, liczba godzin jest wypadkową bardzo wielu elementów. Nie na wszystkie te elementy ma wpływ pracodawca czy zleceniodawca, Natomiast sankcja, jaka się wiąże z tym, z tego, z tego typu sformułowaniem przepisu, jest w mojej ocenie no, zbyt daleko idąca, ponieważ po prostu jest pułapką na firmy, które, które zatrudniają cudzoziemców, deklarują, można powiedzieć, jakąś liczbę godzin. Natomiast ta deklaracja to jest pewien, pewna szacunkowa liczba tych godzin. Nie, to nie zawsze musi być taka ta liczba, która będzie w rzeczywistości. A zresztą proszę zauważyć, że na przykład deklarując liczbę godzin przy umowie o pracę, na przykład na poziomie, nie wiem, stu sześćdziesięciu ośmiu godzin, albo wskazując, że pr- pracownik będzie wykonywał pracę, cudzoziemiec, w pełnym wymiarze etatu, może też się okazać na przykład, że będzie po prostu pracował w zwykłych godzinach nadliczbowych, które, które w tym przypadku są po prostu czymś zwykłym przy stosunku pracy, prawda?
Mhm.
Więc zarówno w przypadku tych, tej liczby godzin wskazywanej przy umowie zlecenie, jak i w przypadku wymiaru etatu w przy, w przy umowach o pracę, może okazać się, że ta szacunkowa liczba godzin deklarowana na początku będzie się różnić z różnych powodów od, od tego, co było w rzeczywistości.
A jak wygląda sytuacja z agencjami pracy tymczasowej? Bo tutaj mhm. mamy jeszcze ten podwójny wymiar.
No tak, to mamy jeszcze jeden element, dlatego że Agencja Pracy Tymczasowej legalizuje pracę cudzoziemca na potrzeby skierowania tego cudzoziemca do pracy u tak zwanego pracodawcy użytkownika, tylko tu oczywiście mówimy, że ta, to zatrudnienie może być zarówno w formie cywilnoprawnej, jak i na, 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 na podstawie umowy o pracę. Oczywiście o ile takie, takie zatrudnienie cywilnoprawne może w danym, w danej sytuacji mieć miejsce, to e, zleceniodawcą bądź pracodawcą jest agencja, która ponosić może odpowiedzialność za nielegalne zatrudnienie, za to, że ta liczba godzin będzie inna, podczas gdy o tej liczbie godzin decyduje de facto klient, czyli pracodawca użytkownik. W związku z czym w tym przypadku zawsze jak dochodzi do, te, do takiej sytuacji, że musimy bronić firmy przed, te, przed tego typu zarzutami, no my powołujemy się przede wszystkim za, na, na, na winę, prawda? No bez winy nie ma kary, prawda? Nie, więc, więc w związku z czym, w związku z czym no przede wszystkim z, z mojego punktu widzenia ważne jest tutaj, czy rzeczywiście e, taki podmiot zatrudniający, który zalegalizował e, pracę danej osoby, biorąc pod uwagę e, takie swoje szacunkowe założenia w liczbie godzin, czy on rzeczywiście ponosi winę w tym, co się stało, że ta liczba godzin była mniejsza bądź większa.
No tak, to w takim razie czy mamy jakieś, można powiedzieć, tutaj informacje, jak firmy sobie z tym radzą? No bo tak patrząc z boku okazuje się, że w zasadzie no, każda osoba formalnie może być nielegalnym pracownikiem ze względu na niemożliwość faktycznego zrealizowania liczby godzin wynikających z kontraktu.
Bardzo często firmy na sztywno blokują godziny, czyli na przykład mając sto sześćdziesiąt godzin, no pilnują tego, żeby ta osoba rzeczywiście nie miała ani jednej godziny mniej, ani, ani godziny więcej. Jeżeli tych godzin było mniej na przykład, czyli idziemy w tą, w tą, w tą, w tą stronę, że, że, że liczba godzin była ograniczona, spotkałem się z taką praktyką, że ty, tym osobom i tak było płacone jakby za pełny wymiar godzin, chociaż no, biorąc pod uwagę tego typu rozwiązanie, to, to tutaj pojawia się kolejny wątek, no, czy to nie jest w jakiś sposób nie, niepotrzebne uprzywilejowanie cudzoziemców w stosunku do Polaków. No przecież w, w takim przypadku, gdybyśmy mówili o na przykład zleceniobiorcy, prawda, który wykonuje pracę na przykład w branży, nie wiem, HoReCa, prawda, hotele, restauracje, catering, gdzie generalnie płaci się za liczbę godzin, prawda, wykonywanej, wykonywanego zlecenia, no to w tym przypadku, gdyby z różnych powodów ta, taka praca nie była wykonywana, na przykład z powodów, nie wiem, pogody w, w, w danym hotelu czy w danym restauracji, no to taka osoba pewnie otrzymałaby tych pieniędzy troszkę mniej, prawda? Natomiast w przypadku cudzoziemca, no spotykamy się z takimi sytuacjami, że i tak jest płacona, płacone takie wyrównanie. Natomiast w przypadku, kiedy, kiedy y, tych godzin jest więcej, tu jest większy problem, dlatego że y, technicznie rzecz biorąc, no, wykazanie w dokumentacji tej liczby godzin, która jest na dokumencie legalizacyjnym, jest po prostu fałszowaniem tych, tej ewidencji, prawda? Więc, więc moim zdaniem ustawodawca, zwłaszcza że teraz planowane są zmiany prawa, planowane jest wprowadzenie nowej ustawy o zatrudnianiu cudzoziemców, być może ten element, o, o czym ciągle mówimy, zmieni. Inaczej mówiąc, ta, podobnie jak możemy bez żadnego, bez żadnych negatywnych konsekwencji na przykład zamienić umowę cywilnoprawną na umowę o pracę przy cudzoziemcach, podobnie jak możemy w ich przypadku zrobić podwyżkę, czyli zwiększyć im stawkę, ponieważ dokumenty przewidują tą minimalną stawkę, którą musimy im płacić, możemy płacić więcej. Najprawdopodobniej sensownym rozwiązaniem byłoby również przyjęcie podobnego rozwiązania w przypadku godzin pracy, czyli na przykład zezwolenie na pracę czy oświadczenie o powierzeniu pracy określa tą minimalną liczbę godzin, którą należy powierzyć cudzoziemcowi, natomiast więcej po prostu można. No i pewnie w tym kierunku wszyscy by sobie życzyli, żeby te przepisy poszły, natomiast na, na dzień dzisiejszy, tak e, lekko licząc, praktycznie w każdym przypadku, na przykład umów cywilnoprawnych, e, moglibyśmy doszukać się nielegalnego zatrudnienia z tego powodu.
Jak Państwo widzicie, obecny stan prawny nie pozwala nawet przy najdalej idącej wykładni na próbowanie zalegalizowania tego typu działalności, dlatego też można tylko potwierdzić, że czekać należy na zmianę przepisów, które powinny to w jakiś sposób zracjonalizować i umożliwić faktyczną realizację zadań, również patrząc z drugiej strony, bo tutaj była mowa o dyskryminacji Polaków do obcokrajowców, ale z drugiej strony, biorąc pod uwagę, że obcokrajowiec, cudzoziemiec funkcjonujący w Polsce, no nie ma możliwości dorobienia, tak jak mają możliwości inne osoby, więc z punktu widzenia również ogólnych zasad niedyskryminacji jest to przepis dosyć wątpliwy.
Tak jest.
Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Moim Państwa gościem był mecenas Przemysław Ciszek. Dziękujemy Państwu.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.